Był, był W W u nas tutaj, my, tam właśnie na podwórku, o, stolik tam stoi i cała kamera. Później chłodno było, to przyszł i przyjechała jego fajna ta kobieta, fajna, całe te, i chciałem powiedzieć, kurwa, ogółem taka wysoka, ale metr osiemdziesiąt chyba jeden, taki dłuższy, cały, szczuplutka, całe te, jak się patrzyło, jak ja rozmawiałem, tak miałem ochotę, tylko głupio było mi, tak ochotę miałem ją ogółem zerżnąć, normalnie zerżnąć nogi, bo spodnie bym, jakby ona była sama, całe te, no i było dwóch jeszcze. I po prostu chętnie bym ją delikatnie, takie miałem, widziałem jakie delikatne te nogi, całe bym, ona mi się śniła chyba już trzy razy i po prostu mój ogółem kutas chciałby tam się dla niej w tą cudowną cipkę wcisnąć i pobawić się w to, żeby chlapało całe te, żeby soki całe, wszystkie, żeby się pociła i byśmy się rżnęli się po francusku nawet, jakby miała ochotę. Ale co, głupio było mi coś powiedzieć, bo to ja to znam, a dzisiaj byłem na mieście, jakie fajne chodzą już w spódniczkach, nie spódniczkach, duże całe cycki, nawet byłem w tym, pozdrawiałem w zatrudnieniu, bo tam mam zadzwonić do, może do jakiejś pracy pójdę, do hurtowni, mam te uprawnienia na wózki y, widłowe, całe te, ale tam jakie fajne siksy teraz chodzą, dupami kręcą, jakie pachnące, ja calutki cały się umyłem, przybrałem się, całe te, się umyłem, ogoliłem się, całe te i no tak bym się do jakiejś teraz chętnie przytulił.
Do normalnej, pięknej kobiety i robiłaby wszystko ze mną, co by chciała. Skakałaby, ja bym nogi do góry i na siano, nawet na takie co duże role tej sian, co w stodole są, i bym nogi te podnosił i kotłowałbym, aż grzyb to z powrotem by był, aż stękała, piszczała i wszystko bym. Mam ochotę wylizać dla tej właśnie cipkę. Tak, wylizać cipkę, żeby ona aż bąka puściła <laughs> z rozkoszy. I ogółem pójdę teraz do psa i dam teraz, o, jak, po, jak mówiłem właśnie o, o tej W W, tej fajna taka szczuplutka, calutka, ta bujaczka dałem w rączkę na pożegnanie, jak popatrzyła się i uśmiechnęła się. A? Miałaby ochotę na pewno na romans, na taką majówkę, na rżnięcie się całą noc by było. Jebanie całą noc.